Hej Jolka, witam w kolejnym odcinku i tym razem mamy lot do Hiszpanii, więc zabierzcie się ze mną. Ogólnie już przeszliśmy też wszystkie odprawy, jakieś tam te inne bzdety i czekamy na ten samolot chyba tam godzinę. Ogólnie pierwszy dzień, pierwsza noc. Boże, się nie wyspałam fest, ale dobra, nie wnikamy w to. I za długo, niedługo lecimy jakieś śniadanko ogarnąć. Kawka by się przydała. I idę się ogarnąć też już powoli. Ale to z wami. Dobra, ogólnie nie mam w ogóle kadru, ale będziemy robić skincare. Ja się boję, że ja się po prostu zjaram. Bo ja się ogólnie się ładnie opalam, ale ja bym chciała się ładnie opalić, ale nie wiem, jak ja się opalam przy UV11, bo ja nie wiem, bo to jest... Czemu to nie leci? Czemu to nie leci? Ej, co jest? O, dobra, bo to było nowe. Dobra, okej. Ej, ale się wystraszyłam. Dobra, dużo tego nawalam, bo serio się boję, że się spalimy.
Okej. Specjalnie nowy SPF kupiłam, zaraz wam pokażę, bo bałam się, że mi się skończy tak randomowo, bo nie wiedziałam, ile miałam w moim starym. Ojej, trochę chyba przesadziłam. Dobra, zjadę z tym na szyję chyba. I don't know. Dobra. Mam jakiś taki koreański, bo dostałam polecenie z tej firmy. Więc takiego używam. Bo mi taka dziewczyna poleciła na TikToku i no. Dobra, ogólnie ja sobie słucham teraz muzyczki, ale no prawa autorskie, you know, you know, więc wam ją wyłączyłam, soryczka, ale wiedzcie, że vibik jest latino. Przydałaby się teraz jakaś iced coffee, ale nie posiadam coffee teraz tutaj. I no, muszę też to łóżko sobie ogarnąć. Niedługo muszę siebie jakoś ogarnąć, wybrać jakiś outfitik i chyba dzisiaj lecimy po prostu na plażę, więc to też wam pokażę pierwsze opalanie. I'm scared, że się spalę po prostu, ale mam nadzieję, że nie, bo już troszeczkę się opalałam u mnie, co nie? I mam już taki troszeczkę wstępik i liczę, że to mi coś da. O, bo to tak. Kiko. Kiko. Opening. Dobra. Wow. Patrzcie, to taki o. Co to jest za kolor? 32. Wow. A ładnie pachnie. Mega ładne. Dobra, ogólnie robimy update'cik. To siedzę sobie na plaży i się opalam i kąpię jak jakaś syrena. I nic nie widzę ogólnie, nic a nic. I co? Dzisiaj chyba tylko tyle, więc dzisiaj nic praktycznie nie będzie, bo nie wiem, co mam nagrywać. No i tyle. Koniec update'u.
Ogólnie ja sobie umyłam włosy i niedługo idę je wysuszyć, pomalować i idziemy sobie do miasteczka coś zjeść. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dobra, ogólnie już jestem ogarnięta, tak o. I będziemy jechać na jakieś chodzenie mostami nad przepaścią. Jakieś coś tam del Rey, I don't know. I'm scared. Bardzo, bardzo, bardzo. Wish me luck. Ja mam nadzieję, że to się nie zawali tam czy coś. Nie wiem. Nie wiem, chciałam się tam ubrać. Idę tak. Ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Będę musiała być w jakimś kasku. Masakra. Ogólnie wróciłam z opalania i mam Włosy. Znowu zmyłam makijaż i odpoczęłam. I później chciałabym się przejść do Mercadony, bo niby ma jakiś taki sklepik, niby ma jakieś takie kosmetyki Dupes, jakiś taki Charlotte czy coś, więc zobaczę to. I na koniec nie wiem co. A się paliłem ładnie. Nie widać tego. A jestem czarna. Uwierzcie mi, jestem. Właśnie, jeszcze to, co było wczoraj. To były te mosty. Te mosty i one były straszne. I co? Pamiętam takie mosty, że były jakby góra i góra i pomiędzy nimi był most i taki z tych kratek. Kratkowy most, taki metalowy, kratkowy, że była kratka, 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 kratka i to było przez takie dziury miało i to nie dla mnie, to nie dla mnie. Scary as fuck. Straszne, ale były ładne widoki, ale straszne. I tyle. Nie wyciągałam telefonu, bo się bałam, że mi spadnie w dziurę i stracę telefon. <laughs> Jakiś kokos. Ogólnie padam, jest gorąco. Wow. Wow. I byliśmy w Dunkin' Donuts. To było takie słodkie wszystko, że aż się topię.
Dobra, ogólnie opowiem wam, co się wczoraj działo, że ja o drugiej byłam na jakiejś randomowej procesji. Nie wiem, bo ja sobie śpię i nagle były jakieś takie dziwne bębny. I patrzymy przez okno, jakaś procesja i w ogóle tam śpiewali i tak dalej, więc poszliśmy zerknąć, o co chodzi. I takie random coś, I don't know. I to było o drugiej. I było ciepło. Nie wiem. Nie wiem. A teraz się opalamy i tyle w sumie. Myślę, że dzisiaj już nic ciekawego nie będzie. Ale byłam na zakupach też wczoraj, to jak nie zapomnę, to zrobię kiedyś haul zakupowy. Ale pewnie zapomnę. Więc no, ale kupiłam koszulkę, tam jakiś bryloczek, takie basicki. I no, jest ciepło, się opalam. Okej, ja już wróciłam, więc to koniec tego odcineczka i mam nadzieję, że wam się podobało. Mój trip oceniacie na git. No, to tyle. Love you guys. Bye!